Cześć moi mili. <clears throat> Dziś nietypowo, bardzo nietypowo, dlatego to co widzicie, dlatego mówię nietypowo. No i tygryskiem, tygryskiem drugim, dziewiątki, spoko. Tylko mówię, ja nie staram się tam jakoś super e, robić jakichś, jakichś e, pff, wyników, bo no już nie gram w to generalnie. I e, jak wychodzi, tak wychodzi po prostu, no. Nie dbam o to, czy mi wyjdzie dobrze, czy też nie. No fajnie by było, żeby wyszło dobrze, ale no zobaczymy.
Wydam każdą złotówkę i ostatni grosz na to, żeby ciebie, kanalio, zniszczyć.
Stonoga. Mod audio Stonoga. W opisie filmu, jak ktoś będzie chciał, może sobie pobrać. Kopiujemy z res audio, wklejamy do res mods dziewięć trzynaście i te pliki, które macie w tej paczce, po prostu kopiujecie do res mods, zastępując pliki, po prostu kopiuj i zamień i macie stonogę. Dobra. Myślę, żeby się gdzieś rozstawić. Oj, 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 oj. No ale wykorzystamy naszych kompanów, żeby kogoś podświetlili. Nie będę się pchał na pierwszy ogień, bo to bez sensu jest. To jest za budynkiem. Mm. Ach, tu mi przeszkadza. O, zaczyna się czać. Coś mi się wydaje, że on tutaj gdzieś będzie się kręcił. Kamper. Ktoś po prawo do kogoś strzelił, ale...
Nie warto było, kurwa.
No właśnie, nie warto było. Też tak sądzę. Ale tam jest gostek. Nie wstrzeliłem mu się w te blachy pod spód. <clears throat> Stay in bush, George Bush. No. No, pokampieni są, pokampieni są mocno. O, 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 coś tu nadjeżdża. I z trzy. Psia krew. Ruszyli, ruszyli. Ale tutaj będzie mnie widać jak na widelcu, cholera. Odsłonię cały bok tutaj. No właśnie, o tym mówiłem.
Co wy uważacie, że ja się poddam, skurwysyny?
Właśnie tak, jak Zbysiu mówi.
Coś się... Coś się popsuło.
Coś się popsuło, no coś się popsuło dokładnie. Dobra, dobra. Weszło za zero. Nie strzela chyba z golda, bo mnie przebić nie może. Ale obawiam się, że będzie tutaj lipa, bo na mnie wyjadą wszyscy i będzie moc, mocny.
A chcesz złapać cię pod Sejmem, nachalać ci w ryj?
Arta? Czyżby? Ryzykuję tu bardzo mocno. Ale, o kurde, siedem pięć. Ajajajajajajajajaj. To trzydzieści.
Nie warto.
Ach. No to już jest bieda. Przypieprzy to. Aż mi się łeb zagotuje.
Coś się... Coś się popsuło. Nie warto było, kurwa.
Źle.
Chuj z wami. Co wy uważacie, że ja się poddam, skurwysyny?
Otóż to. Stonoga się nie poddaje.
No, miłego dnia, skurwielu.
No nie wierzę.
Coś się, coś się popsuło.
<laughs> Coś się, coś się popsuło. Dobre, dobre.
A chcesz złapać się pod sejmem, nachalać ci w ryj?
T trzydzieści tutaj buszuje. O, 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 kurczę pieczony.
Chuj z wami.
Tak jest, dokładnie. <clears throat> Cześć, misiu. A!
Nie warto.
Zapomniałem, że dolna płyta nie jest taka przebijalna. Ach, cholera. Obok wieży, bok wieży. Aj, cholera! No zaraz tu gdzieś wyłapię gonga. Tam jest jak tiger. Są medy. Ciekawe, gdzie jest... Gdzie jest arta. Cholera, ten mnie widzi, no. O, ktoś napieprza. <clears throat> Mnie się wydaje, że gdzieś na A dwa będzie arta. Coś tak czuję. Ale nie jestem pewien co do tego. Ach. O, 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 o. Kurwa mać.
Coś się, coś się popsuło.
Nie trafiłem. Bieda. R H mi zasrany.
A chcesz złapać się pod sejmem, nachalać ci w ryj?
No psia mać, no.
No, miłego dnia, skurwielu. Coś się, coś się popsuło.
Się cały czas coś psuje. No patrzcie go, nie mogę namierzyć, no.
A chcesz złapać cię pod sejmem, nachalać ci w ryj?
<laughs> Ciężka sprawa to będzie. Albo przykra sprawa. Artyleria w ogóle coś słabo bije. No trudno. Co będzie, to będzie. Będzie przegrana, to będzie przegrana. Tak, tam jest arta, bo oni tam siedzą i czekają. Pięciu na pięciu. No. Coś, coś łomotało. <clears throat> Zaraz wyłapię mocnego gonga. I zejdę. Jadą pewno tu. Z, z zagórki wyjadą. <clears throat> Tak mi się wydaje przynajmniej. Cholera. Jest, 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 jest. R H M-ik.
Chuj z wami.
Jest.
Dobra, na razie, wypierdalam.
O!
Cholera. Dobrze. A to co? Aha. Pięknie. Został ostatni gnojek. Cały czas arta była we mnie wycelowana. Skurczybyk. Kurwowron. No chłopie, strzelaj do niego, no. Pięknie. Hit, kill that, that, that blać. <clears throat> No. No. Żeby to się źle nie skończyło. Wal! Pięknie. Dobrze. dwadzieścia trzy. No minus siedem oczywiście. Dobra, dzięki. Trzymajcie się.